Witaj, tutaj Weronika. Ten widok fal morza to uspokaja, to może pobudzić Twoją kreatywność. A ja chciałam dziś zachęcić Cię do obudzenia swoich stóp. Możesz tchnąć w swoje stopy więcej życia. Przypomnij sobie, jak to jest, gdy ruszasz palcami u stóp. Nie tylko tak, by je zginać, prostować, ale palce u stóp stworzone są również do tego, by nimi ruszać na boki, by je rozcapierzać. Innymi słowy, by je rozłożyć szeroko, by każdy palec był osobno. Wyobraź sobie, że każdy palec u Twojej stopy marzy czasami o chwili na osobności. Tak, żeby odpocząć od hałasu tłumu. To jak ludzie czasem pragną, marzą o tym, by posiedzieć sam ze sobą, bez nikogo, tylko z kawą, z pyszną kawą. Tak i palce, kiedy ciągle są razem, potrzebują być osobno, żeby odczuć relaks. A kiedy tak, nie wiem, czy tak mają palce u stóp, ale kiedy tak człowiek siedzi sam ze sobą i kawą, to łatwiej mu usłyszeć, co ma sam sobie do powiedzenia. Ale wracając do tych stóp.
Jeśli całe dnie trzymasz je w butach, które je ściskają, to rozcapierzając je od czasu do czasu przyniesiesz im naprawdę wielką ulgę. Wyobraź sobie, że twoja stopa, noga to drzewo, a palce u stopy to korzenie drzewa. Te szeroko rozłożone korzenie mocno przytwierdzają drzewo do podłoża. Wczuj się w to. Czy da się oderwać korzenie od podłoża? To powinno być bardzo trudne. Każdy paluszek próbuj oderwać. Zobacz, jak mocno przywarły. Jak udaje ci się oderwać palec, to wbij palce mocniej w podłoże. Wyobraź sobie, że twoje korzenie wchodzą głęboko w glebę. Odczuj, jak napinają się zginacze palców. Możesz to odczuć, jak napina się podeszwa, a równocześnie poczuj, jak napięła się łydka, udo. Poczuj też, że pięta również przywarła do podłoża. Również jest korzeniem. Żaden wiatr, żadna wichura nie wyrwie drzewa. Jest taka część drzewa, która nie styka się z podłożem. To miejsce jest określane jako łuk podłużny stopy. To taka dziupla w pniu drzewa. Dziupla, która może być schronieniem dla jakiegoś ptaszka czy wielu ptaszków. Wyobraź sobie teraz tą rodzinę ptaszków, która chciałaby schronić się w dziupli. Musisz jednak, by mogło się to zdarzyć, by mogli się tam zmieścić, musisz powiększyć trochę tę dziuplę. Jak to zrobić?
Bierze trąbą piasek, a bo trąba to jest jakby jego ręka, prawda?
Ludzi mówię za tej małpy jeszcze, ale powiem tak, nie ma tyle małp, co było.
Jak on się ucieszył, tak robi.
Było tak małp.
Tak, Trąba to jest jak ręka, mamo, jego, wiesz?
Nie, nie trzeba wcale posypywać się ziemią. Musisz jedynie przysunąć korzenie do siebie. Korzeń pięty i pierwszą kość śródstopia. Kiedy je do siebie przysuwasz, przybliżasz, tutaj podnosi się łuk podłużny. Pamiętaj, żeby nie odrywać pierwszej kości śródstopia od podłoża. Wciąż pamiętaj, że to jest korzeń, on przywiera. Tak samo z piątą kością. Też jej nie odrywaj. To wszystko ma tutaj być cały czas wciśnięte w podłoże, a palce ciągle rozszerzone, rozcapierzone. Poczuj, co dzieje się wyżej, kiedy wpuszczasz zwierzątka do dziupli. I równocześnie korzenie przywierają szeroko do podłoża. Możesz wtedy poczuć, że napinają się również mięśnie łydki, uda, pośladków, mięśnie brzucha, całe ciało wzmacnia się, kiedy trenujesz stopy. Kiedy zakorzeniasz się w ziemi, kiedy tworzysz schronienie dla ptaków, nietoperzy czy innych zwierząt, twoje całe ciało włącza się w to, trenuje, mięśnie wzmacniają się. Silne stopy to silne całe ciało. Zachęcam Cię do praktykowania, stawania się drzewem w czasie codziennych aktywności. Gdy siedzisz, gdy siadasz, gdy wstajesz, gdy stoisz, gdy stoisz w kolejce do sklepu, gdy rozmawiasz z kimś, gdy szef do ciebie przemawia, gdy siedzisz w kinie i oglądasz film. Warto przynosić ulgę swoim stopom. Warto je budzić. Dziękuję za uwagę. Cześć!